Jak uświadomić ludzi, że nie wszystko, co dzieje się w mieście, jest zasługą lub też winą jego prezydenta, prezydentki, że są też inne służby, urzędy, administracja?
Przede wszystkim to jest edukacja. Tutaj też wspomniałem w czasie panelu, że uważam, że największym zaniedbaniem wszystkich polityków i tych, którzy decydowali choćby o kształcie edukacji po osiemdziesiątym dziewiątym roku było to, że nie wprowadziliśmy do szkół podstaw ekonomii i podstaw prawa, po to, aby każdy wiedział, skąd się bierze pieniądz, że to nie jest wydrukowane na maszynce kawałek papieru, jak działa prawo, co to jest prawo, który organ za co odpowiada. To są podstawowe kwestie. Nie byłoby piramid finansowych, ludzie nie daliby się oszukiwać, a mieszkańcy by wiedzieli łatwiej, gdzie trafić ze swoimi problemami i kto faktycznie jest odpowiedzialny za, za to, że w mieście coś się dzieje albo nie zostało to zrealizowane. Chociażby dzisiaj głos jednego z uczestników, który no, powiedział, miał do mnie pretensje, że spalił się pożar, a ja dbam o estetykę. Spalił się budynek, a ja dbam o estetykę miasta, zamiast, że tak powiem, nie gasić tych pożarów albo ich zapobiegać, więc teoria, każdy pożar to wina prezydenta. Niestety niektórzy tak myślą.
Jak zatrzymać młodych ludzi w swoich rodzinnych miastach? No jak zachęcić ich do pracy na rzecz rodzinnych miast, czy to w biznesie, czy też może w, samozo- w samorządzie? Co może w tym aspekcie zrobić prezydent miasta?
Młodzi ludzie, ci bardziej ambitni, wybierający na przykład studia, spoglądają, jaka to jest uczelnia, jakie będę miał perspektywy po jej ukończeniu. I tu myślę, że rola ewentualnie samorządowca największa jest współpraca dobra z uczelniami po to, aby te uczelnie w takich miejscowościach chociażby jak Bydgoszcz były jak najbardziej atrakcyjne, kształciły na jak najwyższym poziomie, po to, aby młodzież chciała bydgoska tu studiować, a jeszcze lepiej, gdyby spoza Bydgoszczy, całego kraju, a może i z Europy, chcieli przyjeżdżać w naszym mieście, bo statystyk nie znam, ale wydaje mi się, że studenci najczęściej już w czasie studiów szukają pracy, szukają miejsca, gdzie będą mieszkać i są w dużej części potencjalnymi przyszłymi mieszkańcami danego miasta, stąd tak warto walczyć o jakość kształcenia, ilość studentów i to, żeby właśnie chcieli dobrze czuć się w mieście.
I ostatnie pytanie, czy pana zdaniem organy młodzieżowe, jak na przykład młodzieżowe rady miast, mogą mieć realny wpływ na miejską samorządność?
Mogą. Dzisiaj to są ciała swego rodzaju doradcze. To jest kwestia umocowania też prawnego, ale myślę, że chociażby zapisanie, że kilka razy do roku Młodzieżowa Rada Miasta przychodzi na sesję Rady Miasta, informując o swoim działaniu, o pewnych inicjatywach, o ważnych tematach, które młodych nurtują, to byłby właściwy kierunek.